W tym sezonie zmienił się nieco system rozgrywek i ta walka o tytuł Mistrza Polski będzie rozłożona na etapy.
Ten sezon jest taki przełomowy i pierwsza runda jest dosyć specyficzna, ponieważ gra się tylko jeden mecz z danym przeciwnikiem, w zależności od tego, czy wyjazd, czy, czy u siebie. To było na zasadzie losowania i dwie pierwsze drużyny, czyli trzeba się bić o dwa pierwsze miejsca, w przyszłej rundzie stworzą z dwoma pierwszymi drużynami z czterech województw ościennych grupę ośmioosobową i mistrz tamtej grupy na wiosnę będzie grał już bezpośrednio w Mistrzostwach Polski.
Czyli jest szansa, że w Szczecinie w przyszłym roku na wiosnę zobaczymy Lechię Gdańsk, Arkę Gdynia, Lecha Poznań czy też Zawiszę Bydgoszcz?
No wszystko jest pod to przygotowywane i myślę, że, że taki scenariusz będzie i nie, a nie inny. I chłopcy, zarówno chłopcy, jak i ja o to walczymy.
Czy trenerzy Pogoni Szczecin są zadowoleni z takiego faktu?
Bardzo jesteśmy zadowoleni i myślę, że to jest właśnie ten kierunek po to, żeby ten poziom był jak najwyższy w rozgrywkach juniorskich. Bo nie, nie ukrywam, że niektóre mecze są na niższym poziomie. A chcielibyśmy, żeby ci chłopcy przez cały sezon grali w, w miarę wyrównanymi przeciwnikami, równorzędnymi, żeby tylko ten poziom szedł do góry.